Moja rodzina jest dla mnie jak ciepła, przytulna kołdra w zimowy wieczór. To miejsce, gdzie zawsze czuję się bezpiecznie i kochana. Chociaż każdy z nas jest inny, to łączy nas wyjątkowa więź i wzajemne zrozumienie. Mama jest moją najlepszą przyjaciółką. Zawsze mnie wysłucha, poradzi i pomoże mi rozwiązać każdy problem. Tata jest moim bohaterem, który potrafi naprawić wszystko i nauczyć mnie nowych rzeczy. Mój brat lub siostra jest moim największym towarzyszem zabaw, z którym dzielę się wszystkimi tajemnicami. Razem spędzamy wiele niezapomnianych chwil. Wyjeżdżamy na wakacje, obchodzimy święta, gotujemy razem obiady i gramy w gry planszowe. Nawet podczas zwykłych, codziennych czynności, takich jak wspólne oglądanie filmu czy spacer po parku, czuję, że jestem częścią czegoś ważnego. Jestem wdzięczna za moją rodzinę i za wszystko, co dla mnie robi. To dzięki nim jestem tym, kim jestem.